Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Wiem Wszystko. Tym razem opowiem co nieco o Audi A cztery B siedem. Poprzednikiem było Audi A cztery B sześć, które omówiłem w poprzednim odcinku. Tym razem chciałbym omówić Audi A cztery B siedem. Zadebiutowało na rynku w dwa tysiące czwartym roku. Zmieniono zupełnie stylizację, a także nowe jednostki napędowe trafiły pod, pod maskę. Trochę zostało to, niektórzy ocenili, że, że jest to jakiś facelifting B sześć, aczkolwiek wnętrze się zmieniło znacznie, także zostało to zakwalifikowane jako odmiana B siedem. Podobny w dwa tysiące szóstym roku pod maskę trafił A cztery nowy silnik wysokooprężny dwa siedem T D I Common Rail, jak także y, wersja R S cztery czterysta dwadzieścia konna. W dwa tysiące ósmym roku zaprezentowano model B osiem, czyli następcę B siedem. Co ciekawe, po kilku modyfikacjach samochód jest nadal produkowany jako Seat Exeo. Silniki benzynowe były dostępne czterocylindrowe jeden sześć o mocy stu dwóch koni, jeden osiem T F S I o mocy sto sześćdziesiąt trzy konie, dwa zero o mocy stu trzydziestu koni, dwa zero T F S I o mocy dwieście do dwustu dwudziestu koni, V sześć trzy dwa F S I o mocy dwieście pięćdziesiąt pięć koni, wersja R S S cztery o, o mocy cztery dwa trzysta czterdzieści cztery koni i wersja R S cztery cztery dwa F S I o mocy czterysta dwadzieścia koni. Diesle tradycyjnie jeden dziewięć T D I z pompowtryskiwaczami o mocy stu piętnastu koni, dwulitrowy T D I o mocy stu czterdziestu do stu siedemdziesięciu koni oraz V sześć dwa i pół T D I o mocy sto sześćdziesiąt trzy konie, dwa siedem T D I Common Rail o mocy sto osiemdziesiąt koni oraz trzylitrowy V sześć T D I Common Rail o mocy dwieście cztery do dwustu trzydziestu trzech koni. Niestety nie wszystkie egzemplarze sprawdzają się w eksploatacji, są, występują często usterki. Co do instalacji gazowej polecanym silnikiem na pewno jest jeden sześć, jak także dwulitrowy sto trzydziestokonny, jeden sześć sto dwukonny. Te silniki są dosyć żywotne. Na pewno trzeba zwrócić uwagę na silniki T F S I, które już takie tanie w eksploatacji nie są ze względu na turbodoładowanie, jak także bezpośredni wtrysk paliwa, gdzie dochodzi do nagaru, do osadzania się nagaru na zaworach. Niestety silniki T F S I także cierpią na nadmierne zużycie oleju.
Od, odnośnie silników diesla, na pewno przy silniku jeden dziewięć D D I trzeba zwrócić uwagę na uszkodzenia pompowtryskiwaczy. Jeżeli w przypadku silników dwa siedem i trzy litry niestety dochodzi tutaj do uszkodzenia rozrządu, łańcucha rozrządu, jak także wtrysku Common Rail. Niestety V sześć trzylitrowe oraz V sześć w dieslów w Audi A cztery B siedem niestety nie są bezawaryjne. Dodatkowo dochodzą takie awarie jak pompowtryskiwacze, turbosprężarka, dwumasowe koło zamachowe czy napęd pompy olejowej. Dodatkowo będzie problem też przy silniku dwa i pół z wałkami rozrządu, które nadmiernie się zużywają. A także trzeba zwrócić uwagę na filtr cząstek stałych. Audi A cztery B siedem było oferowane z dwoma przekładniami ręcznymi, pięcio- i sześciobiegową oraz dwa automaty, sześciostopniowy tradycyjny Tiptronic oraz bezstopniowy Multitronic z, z siedmioma przełożeniami oraz z napędem na przednią oś oraz z napędem Quattro. Co do awaryjności, na pewno trzeba zwrócić też na bezstopniową skrzynię Multitronic, która ulega często awarii, czy to elektronika, czy cały, cały zespół napędowy tej skrzyni. Niestety naprawa to już wydatek od pięciu do sześciu tysięcy w górę. Trzeba zwrócić także uwagę na przekładnię kierowniczą, czy nie stuka. Zawieszenie szybko ulegają zużyciu przednie zawieszenie, łączniki stabilizatora, wahacze. Są także problemy z elektronikiem, z kluczykami, z szybami elektrycznymi, z mechanizmem centralnego zamka, jak także z ciekłokrystalicznymi wyświetlaczami komputera pokładowego. Na pewno część osób uważa za wzór niezawodności. Niestety yy, Audi trzeba zwrócić uwagę na, na szczególnie na silniki, jakie wybieramy, bo może to przysporzyć znacznych kosztów. Ceny tych samochodów już od kilkunastu, kilkunastu tysięcy się zaczynają najtańsze egzemplarze. Trzeba zwrócić uwagę szczególnie na bezwypadkowość i znaczne przebiegi tych samochodów, szczególnie w przypadku silników diesla. Samochód też jest znacznie podatny na, na kradzieże, dlatego warto zainwestować w dobre zabezpieczenie antykradzieżowe, jak także y, ubezpieczenie. Na pewno jest komfort, jest dobry, prowadzenie, bogate wyposażenie, aczkolwiek eksploatacja tego samochodu nie będzie tak tania jak, jak powiedzmy zwykłych marek popularnych. Także to by było na tyle. Dziękuję i pozdrawiam. Do następnego odcinka.